Zadanie dwunaste, matura dwa tysiące dwudziesty czwarty. Funkcja liniowa f jest określona wzorem pierdu pierdu, gdzie k należy do rzeczywistych. Funkcja f jest malejąca dla każdej liczby k należącej do przedziału. Ok, pytanie jest, kiedy funkcja jest malejąca? Funkcja jest malejąca, kiedy współczynnik kierunkowy, czyli a, jest mniejsze od zera. U mnie a jest równe minus dwa k plus trzy, bo a stoi zawsze przy x. Jakbyście nie wiedzieli, funkcja liniowa wygląda w ten sposób. A stoi zawsze przy x. Więc to musi być mniejsze od zera. Więc minus k, dwa k, musi być mniejsze od minus trzy. Dzielimy sobie to przez minus dwa i pamiętajcie o tym, że jeśli dzielę przez minus dwa, to mój ptaszek zmienia stronę, czyli k będzie większe od trzech drugich. Zawsze, jeśli mnożę bądź dzielę przez minus jakąś liczbę, to mój ptaszek zmienia stronę z jednej na drugą. No więc jeśli sobie to narysujemy, to dostajemy trzy drugie. Mój ptaszek nie ma kredki, czyli nie koloruje kropki i idzie w prawą stronę, czyli x należy od trzech drugich otwarte do nieskończoności również otwarte, co daje mi odpowiedź D.